Dzień dobry kochani, cześć, witam Was serdecznie. Ja taka jestem rozczochrana jeszcze o poranku, jeszcze bez makijażu, w ogóle jakaś blada jestem, nie wiem, jakieś światło takie dziwne pada, to chyba przez tą biel na dworze. Zasypało nas nawet za oknem, teraz widzicie, że jest całkowicie biało, znaczy cudownie, cieszę się. Ja może tak nie przepadam za zimą, ale wiecie, odkąd mam dzieci, to wolę, żeby był śnieg, niż żeby go nie było, jeżeli chodzi o zimę. Już święta były bez śniegu, to teraz przynajmniej naprawdę korzystamy, dzieci są codziennie na sankach, wczoraj nawet udało się zbudować takiego małego bałwana. No a dzisiaj, słuchajcie, wybieramy się do Zgorzelca, musimy zrobić zakupy, muszę odebrać moje skierowanie, muszę, znaczy w sensie pójść do lekarza, musimy parę spraw pozałatwiać z mężem właśnie. I no i tak, postanowiłam dla Was vlogować, bo dawno tego nie robiłam. Jest 1 stopień na minusie u nas, więc nie jest tak w sumie strasznie zimno. Zaraz się pójdę pomalować, chyba się uczeszę albo się po prostu rozczeszę włosy i czapkę założę, to takie bez sensu teraz to czesanie. Chciałabym dzisiaj sama sobie podciąć grzywkę, coś mi się nie chce do fryzjera umawiać. Tak, pytacie zaraz o moje włosy. Na razie, słuchajcie, zapuszczam. To nie jest tak, że chcę mieć długie włosy, ale jakoś po prostu mi nie jest ani po drodze, ani po głowie, żeby umawiać się do fryzjera, więc na razie włosy zapuszczam, zobaczymy, co będzie. Szykuje mi się fajna sesja już na wczesną wiosnę, dlatego chciałabym mieć trochę dłuższe włosy do niej, a potem pomyślimy, czy znowu nie wrócę do moich krótszych, bo bardzo dobrze się w nich czułam, nie powiem, czułam się w nich super. Więc bardzo możliwe, że wrócę do tej fryzury, ale już bliżej takiej prawdziwej wiosny, więc dobra, zobaczymy, nie będę tutaj debatować na ten temat. No nic, dobra, więc spędźcie ten dzień razem z nami.
Striped walls above the stairs, yeah.
Zobaczcie, jaka piękna zima. Ciągnę dwójkę dzieci na sankach. Dzisiaj jestem bez męża i się zastanawiałam, jak sobie dam radę, bo to zawsze... Właśnie, ale Ignacy mówi, lekko mi się ciągnie, jakbym ciągnęła piórko. Słuchajcie, dwójka dzieci, nie kłamie. Siedzą na sankach, jedziemy na górkę do innych dzieci pozjeżdżać. Nie na tą, tylko wchodzimy wałem, idziemy tam, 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 tam i tam dzieci zjeżdżają. Może co nieco wam nagram. Po kolei jeszcze chcemy sprawdzić, jak się zjeżdża na innych górkach. Dopiero co wróciliśmy z miasta. Czekajcie, może obrócę kamerę. Słuchajcie, jeszcze inaczej Ignacy mnie wyręczył, o proszę. Pobiegli. Wczoraj była grupka dzieci, Łucja w ogóle bez końca. Patrzę, czy to takie brudne, nie, to kamera tak pokazuje. Bez końca chciała się bawić, w ogóle nie było końca tego zjeżdżania. A dzisiaj wyobraźcie sobie, że wróciliśmy z miasta, bo załatwiliśmy milion spraw i Łucja w ogóle nie spała, ani w drodze, ani nigdzie. Wróciła, w ogóle nie chciała iść na drzemkę. O i taka sytuacja jest, że jest godzina po 15, ona nie poszła spać, więc już trzeba ją przytrzymać do tej 7. Zobaczymy, czy damy radę. No jak nie, to padnie po prostu, zobaczymy. Ale pomyślałam sobie, że trzeba korzystać, bo zima jest naprawdę przecudowna. Wczoraj już było tak ładnie, ale dzisiaj jest na mega. Dzisiaj jest taki najładniejszy dzień, dlatego że naprawdę tego śniegu jest kupa i to jest przefantastyczne. Więc my korzystamy.
A potem widzimy się w domu. Pa!
Floor creaks beneath my feet. You're sleeping, I don't care, yeah. Your dreams will end as soon as you see me. Hands begin to shake, you soon realize your mistakes. Eyes are open wide, you can't believe this horrible sight.
Dzień dobry, cześć. Poczekajcie, chyba jeszcze bardziej ściszę tą muzykę, bo mi filmy poblokują. Znowu zapomniałam. Okej, już jestem. Słuchajcie, witam się z Wami dnia następnego i w ogóle jestem głupia jak but, bo pomyślałam sobie, nie, tak następnego dnia właśnie wstałam i mówię, nic wczoraj nie nagrałam, trudno, ten vlog pójdzie po prostu do śmietnika. Za przeproszeniem te kilka minut, które wczoraj nagrałam. Nic nie nagrywam. Poszliśmy przed chwilką na spacer. Instagramowałam, więc nic nie nagrałam na vloga, bo mówię, nie będę go nagrywała. Jest zima przecudowna. Byliśmy z mężem i z dziećmi na spacerze. No tak jak mówię, to jedynie jeżeli oglądacie mnie na Instagramie, to widzieliście. Było cudownie, cudownie, jest tak pięknie, mnie po prostu wzrusza, powiem Wam, taka zima, mnie wszystko wzrusza, jak jest po prostu takie, tak jak być powinno, czyli zima to jest pełno śniegu, szczególnie jak się ma dzieci, to jest takie mega ważne. Pociągaliśmy dzieci na sankach, Ignacy jeszcze poleciał później na górkę do kolegów, pozjeżdżać troszkę, bo jemu nie było dość, ja już miałam dość serdecznie po tym spacerze, ale wiecie, tak na zmianę ciągnęliśmy te sanki. Dobrze, mamy takie sanki, że z jednej strony się ściągnie, a z drugiej strony jest taki pchacz, wiecie, jak wózek byście pchały. Ja jak chodzę sama z Łucją, to ja ją tak właśnie pcham, a jak z mężem, to jedno ciągnęło, drugie pchało od razu, wiecie, lżej. Więc taki mały siłowy trening dzisiaj za nami. I jeszcze, słuchajcie, przed śniadaniem, w ogóle śniadania dzisiaj nie jedliśmy, nie no, dzieci jadły, a jest 11:30, więc ja zaraz muszę coś upichcić. I dzisiaj w ogóle na obiad, słuchajcie, robię pieczone ziemniaki w piekarniku, nuggetsy domowe, tak, i robię surówkę z kapusty pekińskiej, więc taki dzisiaj plan na obiad. Ale pomyślałam, że się po prostu do Was odezwę, troszeczkę pogadam, wiem, że lubicie najbardziej takie domowe i kiedy nic się za dużo tak naprawdę nie dzieje. No wczoraj tak trochę dzień się urwał tym, bo wiecie, te zakupy i te załatwianie spraw, to też tak człowieka rozbija, że już mi się nie bardzo chciało nagrywać. Nagrałam Wam wczorajszy spacer z dziećmi, właśnie ja sama wczoraj byłam, tak. Wczoraj, słuchajcie, to skończyło się zabawą chyba dwugodzinną na śniegu, ale o tym opowiem Wam później, jak usiądę może z kawką, więc za chwilę widzimy się znowu. Słuchajcie, tu mała artystka występuje, a ja jeszcze korzystam z tego momentu, że ona tutaj sobie śpiewa i chciałam Wam coś pokazać przy tych dźwiękach pięknych, jak wykorzystać i nie marnować produktów. Robię dzisiaj surówkę, tak jak właśnie mówiłam, z kapusty pekińskiej, robię te nuggetsy. Tu przygotowałam wszystko pod nuggetsy, zostawiłam sobie pierś na kolację, ale nieważne, o czym mówiłam. Miały być fryty domowe, wszyscy zdecydowali, że nuggetsów są normalne gotowane ziemniaki. Więc gotuję, słuchajcie, ich więcej niż zazwyczaj i już Wam się obrócę, żeby coś powiedzieć. Słuchajcie, żeby wykorzystać wszystko, wystarczy dobrze pomyśleć i sobie zaplanować obiady. Na przykład u mnie dzisiaj, jeżeli się zdecydowała rodzinka na gotowane ziemniaki, w Tommy Grey gotuję większą ilość. Dzisiaj oni normalnie je zjedzą z nuggetsami, z surówką z kapusty. Jutro takie już ugotowane, utłuczone ziemniaki zostawię sobie, po prostu schowam do lodówki i przyrządzę z nich kopytka i do tego zrobię gulasz. Gulaszu zrobię tyle, żeby wyszedł na następny dzień i następnego dnia dogotuję tylko kaszę do tego gulaszu. Rozumiecie, o co chodzi? Tak można wszystko przetwarzać. Na przykład w poniedziałek planuję zrobić rybkę, normalną rybkę, Pieczoną, tym razem mintaja kupiłam, ziemniaki i kapustę kiszoną. No i kapustę kiszoną mam całe opakowanie, z połowy zrobię surówkę, połowę opakowania zostanie, więc we wtorek zrobię kapuśniak. Albo we wtorek zrobię krokiety z kapustą i pieczarkami, bo kapusta mi to została. To jest takie trochę niemarnowanie i zużywanie produktów, więc to taka moja mała podpowiedź, jak kiedyś robiłam, potem o tym zapomniałam i teraz znowu do tego wróciłam, więc na maksa nie marnujemy produktów. Tak, to tyle. Jeszcze jedna sprawa, o której już Wam kiedyś mówiłam, ale jeszcze raz pokazuję, jak nie marnować znowu i mieć po prostu wszystko raz, poświęcić swój czas i troszkę pracy włożyć w to, a potem już mieć po prostu gotowe warzywa do zupy. Najpierw zaczynam od tego, że to wszystko, co tutaj mam, obieram. Nie mówię o pietruszce, bo pietruszkę ostatnio kupiłam dużo i już obrałam i już z nią to zrobiłam, co zrobię teraz z tym selerem i z tą marchwią. No dobrze, i teraz tak przygotowane marchewki oraz selera będę przepuszczała przez maszynkę, czyli po prostu cięła go, szatkowała, tarła, o właśnie. Natomiast taki kawałek selera i kilka marcheweczek zostawiłam i to zamrożę w całości, wrzucam do jednego woreczka, w sensie na rosół będzie, taką samą mam zamrożoną pietruszkę, a to będzie do wszystkich innych zup, bo my najbardziej lubimy w zupach warzywa niekrojone, tylko tarte, więc przepuszczam przez maszynkę, dzielę na porcje do woreczków, do mrożenia lub do pojemniczków, mrożę, a potem wrzucam taką wyznaczoną porcję do zupy, mam po prostu gotową mieszankę. Super, naprawdę. Jeden raz poświęcicie czas, a potem ułatwione zadanie. Można do tego oczywiście dowiązać sobie jeszcze tutaj pora i mnóstwo innych warzyw, ale akurat ja tego kupiłam pod dostatkiem, teraz tego mam, nie chcę, żeby się zepsuło, dlatego teraz będę to trzeć. Piękne światło. Przyszłam tu do Was ponagrywać w pokoiku córeczki, dlatego że córeczka urzęduje na dole. Słuchajcie, sobie wczoraj sama obcięłam grzywkę. Co prawda ona jest teraz nieułożona, więc się tak ładnie nie układa, bo chciałabym dzisiaj głowę umyć, ale dopiero po treningu, więc na razie tak sobie chodzę. Dobra, wczoraj też skończyłam nagrywać dla Was, bo to był ten dzień w miesiącu, nawet się nie spodziewałam, przeliczyłam się jakoś po prostu źle, myślałam, że za 2 dni dostanę okres, a to było wczoraj i taka się czułam rozmemłana, treningu nie robiłam, bo naprawdę no niedobrze się czułam, dzisiaj już jest fenomenalnie. Tak w ogóle nie patrzcie na tą bluzę, ona tak specjalnie jest wybielona i w ogóle to takie specjalnie wszystko jest zrobione, taka jak to się mówiło? Dobra, nie chcę wymyślać. Ja ją kupiłam na Allegro kiedyś, ale dobra, mniejsza z tym. Przyszłam do Was z kawą jeszcze w świątecznym kubku, a co? Śnieg na dworze, to ja jeszcze trochę czuję taki świąteczny klimat. Nareszcie czuję świąteczny klimat, bo oczywiście jak były święta, to śniegu nie było ani grama. Łyczek kawki i troszeczkę pogadam do Was. No i słuchajcie, poszliśmy wczoraj na spacer i ja Wam powiem w ogóle plusy i minusy życia na wsi. Na pewno ogromnym plusem, ale mówię tutaj w momencie, kiedy posiadamy dzieci. Na pewno Na pewno ogromnym plusem jest to, że mamy gdzie wyjść, że dzieci mają swoje podwórko, że mają gdzie się wyhasać, że w każdej chwili po prostu mogę powiedzieć, idź sobie pobiegaj po podwórku, pohuśtaj się na huśtawce, pokop piaskownicy, bo wszystko to mamy na swoim podwórku, poskacz na trampolinie i jest po prostu wszystko, pojeździ sobie na hulajnodze. No to jest mega ekstra super, że ja nawet nie muszę takiej mieć wielkiej kontroli. Mówię tutaj o Ignacu, bo wiadomo, że na Łucję to trzeba patrzeć, ona ma tylko 2 latka. Natomiast minusem jest to, że dzieci nie ma tutaj na wsi. Wiecie, w Zgorzelcu jakieś większe jest po prostu takie prawdopodobieństwo tego, że spotkasz rówieśnika gdzieś na placu zabaw, większe prawdopodobieństwo tego, że możesz się z kimś umówić po prostu. A z Ignaciem do klasy chodzi jeden kolega z tej wsi i też jest chłopczykiem, który raczej siedzi w domku, tak jak i nasz Ignac. I może Ignacy by chciał się z kimś spotykać, ale tu nie ma jego rówieśników, nie ma tych dzieci, te dzieci nie wychodzą, łączą się jakieś takie grupki, bo to są starsze dzieci niż Ignac. No i tak po prostu nie ma z kim. Ale słuchajcie, spadł śnieg i okazało się, że różnica wieku nie stanowi żadnego znaczenia. Poszliśmy wałem, poszliśmy na wał 1 i nawet chyba wczoraj tak powiedziałam, że tak zrobimy i przeszliśmy przez drogę i na drugi wał weszliśmy. I tam co się działo? Była grupka 3 chłopców, było dziewczynek chyba 5, tak one tutaj na jednej górce, na drugiej górce ci chłopcy. I były dwie mamy, ja na szczęście się koleguję tutaj ze wszystkimi mamami, więc tutaj nie ma problemu, ja raz, dwa po prostu zaczęłam rozmawiać. Łucja jak to Łucja, przełamująca bariery za Ignasia, ona do wszystkich gada, każdego chłopczyka zaczepia, każdą dziewczynkę, każdego sanki musi dotknąć, każdego jabłuszko dotknąć, my mieliśmy swoje sanki. Gadka po prostu szmatka, tak się zaczęło, że Ignacy zaczął się rzucać śnieżkami z tymi chłopcami i skończyło się to tak, że ja już myślałam, że mi stopy odpadną z zimna. 2 godziny się tam bawiliśmy. Łucja bez końca wdrapywała się, słuchajcie, na górę i zjeżdżała w swoim kombinezonie, kładła się. Oni tak wyślizgali chłopcy jabłuszkami tą górkę, że ona wystarczy, że się w kombinezonie położyła i po prostu zjeżdżała. No a Ignacy się tak wybawił, że i na dzisiaj się umówił. No i ja tak mówię pomału, to głupio w ogóle brzmi, bo mój syn ma 7 lat, ale odcinam pępowinę, bo wiecie, to są takie momenty, że mamo, nawet nie pójdziesz, popatrzysz, będziesz obok, tylko ja idę sam. Więc i tak się stało i poszedł i jeszcze wrócił, bo byli bardzo krótko i umówili się na 15, więc już o 15 wychodzimy wszyscy, bo chcę, żeby Łucja się też wybawiła, więc się i z mężem. I mówię Wam, tam się wczoraj taka grupa ludzi stworzyła, że te dzieci po prostu hasały i tak jak mówię, Ignacy, ja nie mówię o dziewczynkach, mówię tutaj o chłopcach, był najmłodszy i kompletnie nawet byli 14-latkowie, nikt nie zwracał na to uwagi i wiecie, ja ogromnie chciałam to nagrać, ale potem mówię, jak ja będę te twarze zasłaniała na YouTube, jak tam tyle dzieci. No mam powiedzieć, słuchajcie, mamuśki, niech wasze dzieci wszystkie się tyłem obrócą, bo będę nagrywać, jak moje zjeżdżają i nic nie nagrałam, nie, jakieś tam krótkie chyba story z dwoma chłopczykami od tyłu, ale no po prostu nie chciałam tak nagrywać, ale było cudownie i ja się tak wyhasałam i tak wymęczyłam, że ja po prostu no, tak te endorfiny po prostu buzowały w głowie, jak wróciliśmy do domu. No i dzisiaj, tak jak mówię, już spacer zaliczony, jeszcze przed nami obiad, ja dzisiaj nie mam żadnej pracy, co mnie ogromnie cieszy, mąż ma tam swoją, więc on zrobi swoje i tyle, i będziemy spędzać po prostu czas razem. Ale poza tym w ogóle to i na jutro jestem umówiona z moją siostrą, więc jutro muszę troszeczkę sobie przeorganizować dzień, jeszcze nie jakiejś konkretnej godziny nie mamy, ale na pewno spotykamy się tutaj w Radomierzycach, więc to fajnie.
Ale chciałam się z nią spotkać sama, wiecie co chodzi, że nie dzieci, tylko my same, w końcu babki same, a nie tylko, że zawsze dzieci, dzieci, dzieci najważniejsze, mężowie, dzieci, mężowie, dzieci. Zawsze nie, my kobiety też jesteśmy ważne, więc tak. Tak jak ostatnio sama poszłam na spacer z moją mamą, tak samo teraz sama, że sama, tak samo teraz planuję ten spacer z moją siostrą. Właśnie jutro, bo sobota. No i tyle. I ja w sumie tak przyszłam się tutaj wygadać i na tym będzie polegał cały vlog. Zimy Wam ciut, ciut pokazałam i jeszcze pokażę, jeżeli tu jesteśmy, Łucja ma cały czas korbę na punkcie pociągów, uwielbia pociągi. I tu mamy pierwszy tor drewniany i tych torów drewnianych to jest całe tamto ogromne zielone pudło. Tory drewniane to są tory z Lidla, które my systematycznie dokupowaliśmy albo Mikołaj przynosił. To są 4 albo 5 kompletów. One zawsze co święta są takie komplety drewniane i po prostu za każdym razem zwiększaliśmy ich ilość, żeby Ignacy miał. Ja nie wiedziałam, że Łucja się tak w nich zakocha, a tutaj od drugich dziadków na podchoinkę dostała, od drugich dziadków, no od dziadków tak, dostała kolejny tor i to już jest tor ten z Tomek i Przyjaciele. I ona tak wszystko sama to wszystko zbudowała i to, i to, to jest jej kompozycja. To wszystko buduje ona sama, jak jest rozwalone, to tak ma być, nikt tu niczego nie rusza. Dlatego ja niby siedzę w bałaganie, nie w porządku, nie w porządku, a w bałaganie, ale to jest jej bałagan i ja się po prostu do tego nie wtrącam, bo jak raz to rozebrałam, żeby tutaj odkurzyć, to był płacz i ja po prostu tego nie ruszam. Jej przechodzi etap, że to rozwala, ja w tym momencie szybciutko do pudełka odkurzę znowu, no i ona się znowu tutaj bawi, więc nie pozwalam jej jeść w tym pokoju, więc raczej tutaj brudno nie jest na wykładzinie, że musiała tutaj codziennie odkurzać. No ale mówię, to jest jej pokój, jej królestwo, więc niech ona sobie tutaj rządzi. A ja wczoraj podcięłam sobie grzywkę, słuchajcie, bo marzyła mi się znowu ta grzywka, którą właśnie miałam, że jak będę sobie spinała włosy, to ona będzie wychodziła. No i nawet powiem Wam, mi to wyszło. Mimo że ona jeszcze lepiej będzie wyglądała, jak ją tak troszeczkę podkręcę, ona ładnie się wtedy odbije u nasady, ale ja potrzebuję zafarbować włosy i potrzebuję zrobić trening najpierw. No i to tyle, kotki. Ja się zajmuję obiadem i ja się z Wami żegnam. Może krótki vlog, ale tak przyszłam do Was pogadać troszeczkę o zimie, taka uchachana tą zimą. Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa!